Subskrybuj to lubić Antek albo zjem twojego psa.
Siemanko, siemanko, z tej strony Kuba. Dzisiaj nagramy filmik, że będziemy chować te wszystkie kostki i tam na dole jest czerwony guziczek. Proszę, możecie subskrybować. Ci, co oglądają nas, możecie subskrybować albo lajkować. I, i przypominam, kos, Antek będzie ten.
Będę chował kostki i Kuba będzie szukał.
On będzie szukał.
Ja będę miał sto sekund, aby schować wszystkie te kostki.
sto dwadzieścia.
No, no sto dwadzieścia, czyli dwie minuty.
Dwie minuty.
Na schowanie tych wszystkich kostek.
No i jak Kuba znajdzie wszystkich w ciągu dziesięciu minut, no to on wygra kostkę. trzy, dwa, jeden, start!
Dobra, on już się schował.
Tutaj.
My jesteśmy na trawie, tu są różne bloki i tak dalej.
Mhm.
Tutaj schował te dwie kostki.
Dobra. Będzie to bardzo trudne.
Tutaj położył.
Będzie to bardzo trudne. Dobra, to tutaj.
Jedna tutaj jest. Ja, ja znam miejsce.
Jest to.
Ja ci mogę pokazać.
Ej, jakie? Jakie?
Chodź.
Jakie?
Też na tej samej górce.
Okej.
Tylko że o tutaj jest miejscówka.
O! Dobra. Jedzie.
Pokażę ci następną fajną miejscówkę. Co, już?
Tak.
A dobra.
Dobra, czas szukać kostki. Dobra. Już. Znalazł dwie. Ale to trzeba je położyć na początek.
Znalazł dopiero.
Dobra.
Dobrze, jest tam i teraz szukam. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Kolejny.
Wow!
Dawaj, wstawaj! Jestem, ja będę na tej górce.
O! Okej. Gdzie się idzie? On szuka! O! Może coś znalazł. Nie. Jeszcze nie.
Patrzcie, jak on ma ręce schowane. Pokaż twarz jeszcze raz.
Okej.
Elo, <laughs> byczek.
Chyba jeszcze zostały um, trzy kostki.
Gdzie może to być? O, jest! Dwa na dwa jest.
O, znalazł.
Nie, to chyba nie jest dwa na dwa.
Nie.
Jest!
Tak? No.
Kostka.
Tutaj, no i musisz odłożyć tam.
No musisz tam odłożyć.
Dobra, odłóż tam. On se tam polazł.
Nie, zro... nie zrobiliśmy coś źle.
Co?
Nie schowaliśmy timer.
Ale to nic.
Nieprawda, to bardzo źle, człowieku, o czym ty opowiadasz?
O niech to.
Ale to nic. No to nic.
Dobra.
Timer i tak... I, i tak...
I tak by się zepsuł.
Aha.
Dobra, widzę cię.
Musimy gdzieś szukać.
Dobra.
Chodź.
Poczekaj.
Musimy gdzieś szukać. Gdzieś, gdzie jest ukryte. Musimy bardzo dobrze...
Ej, wiecie co? My już pięć minut nagrywamy.
To nieprawda, my na razie nagrywamy trzy minuty pięćdziesiąt. Dobra.
Teraz
Znalazłem. Ja wiem, gdzie są cztery kostki.
sześć minut.
O! Myślę.
Jezus Maria, jak sobie, jak se polazł.
O, co? O, o, znalazł!
No świetnie.
Gościu!
Jaka pokaż?
Kosteczka. On mówi, jak się nazywa.
Się nazywa Kostka Duchów.
Duchów?
Mhm. Dziwne imię, ale tak się nazywa.
I
Oj, znalazł jeszcze dwie! Została jeszcze jedna kostka.
Patrz, znam.
E, przepraszam, to dwie kostki, a nie jedna.
oddaję ci jednego. Oddaję ci jednego.
Okej. Sobie ułożę ten.
Umiesz układać?
Aha.
I szukamy. Jeszcze ostatnia kostka.
Czekaj, możesz mi tą kostkę wziąć?
Aha.
Dobra, chodź.
Weźmiesz mi tą kostkę?
Aha. Ale gdzie?
Szybko.
Tu.
A.
Dobra, musimy, nie możemy stracić wzroku.
Jeszcze jedna kostka.
Ale ona jest dobrze ukryta. Przez takich cwaniaczków jak ty.
A ja, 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 ja mu pokazałem tą moją kryjówkę. Ale nikomu innemu nie zdradzę oprócz moich y, siostr, sióstr ciotecznych.
O, okej.
Jestem blisko.
Dobra.
No niezbyt, nie wiem.
Dobra, dam ci podpowiedź. Nie jest gdzieś schowany w krzakach.
Jest gdzieś w krzakach schowany.
No tak, ale no nie w tych tutaj.
Gdzieś na górkach w krzakach.
Aha.
I just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on your selfish.
W życiu. Nie ma tu.
Przepraszam, była kostka przed chwilą. Czy jesteś, no, jakiś lepy? Dobra.
Gdzieś na pewno musi być na tej górce.
To na pewno musi być gdzieś.
Nie.
Jeszcze ci, je, jeszcze ci podpowiem. Jest gdzieś na tej górce.
Aha.
No, ale,
Troszkę, wys, troszkę wysoko, możesz się wspiąć, jak chcesz.
ale najwyżej?
No nie.
Tu? Jaki?
Nie no, jest gdzieś pomiędzy. Nie wiem, gdzie jest. Nie no dobra, wiem, gdzie jest.
Ja też.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Wiesz, że ominąłeś, wiesz, że ominąłeś tą kostkę?
Czekaj. Dobra, czekaj. Raz. No.
Bo u...
No, on...
Um, no tak, ominął.
Ominąłeś tą kostkę.
O, wiem gdzie jest.
O. Dobra.
Tu gdzieś musi być. Czy tu jest? Na samym dole?
Nie.
Nie, nie jest na samym dole.
Je, jest gdzieś na górce.
Na samej?
Aha.
Nie.
Nie.
Jest gdzieś tutaj. Jest gdzieś tutaj teraz, gdzie pominąłeś. Czyli tam gdzieś.
Pominąłeś...
Gdzieś tam.
Pomin... Pominąłeś to miejsce już tak za dziesięć razy.
No to prawda.
Ja to widzę! Ja to widzę.
Ja też to widzę.
O.
O, jest!
<laughs> Zaraz.
Kostka dwa na dwa, Rubik.
Była tutaj cały czas.
Pokaż, pokaż.
Była tutaj cały czas. Dobra.
Dobra, idziemy.
I patrzcie, jak ja odłożę to.
Okej. Wygrałem! Ale poczekaj, gdzie to jest tysięcy?
Pa! Subskrybujcie i lajkujcie.
Czekaj.
Pa! Upomnienie kolejne.
Czekaj, coś takiego.
Pa!
Pa, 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 pa.
Pa!
Czekajcie.
Pa! Pa!